Moja historia z żeglowaniem zaczęła się jako mały chłopak, kiedy mój ojciec, będąc nad jeziorakiem, wpadł na pomysł, że spędzanie czasu na jachcie to jest bardzo do, dobry moment w jego życiu i zrobił sobie uprawnienia w lokalnych klubach. Zbudował sam łódkę drewnianą, przy której też mu jako, jako młody chłopak pomagałem. Zapisał nas tata do lokalnego klubu żeglarskiego M O S Iława. Tam stawiałem pierwsze kroki w żeglarstwie. Zaczynałem standardowo od małych łódek, klasy Optymist, potem był kadet, potem była też na samym końcu klasa czterysta dwadzieścia. Była też fascynacja większymi jachtami, większymi, jak na jezioro, bo żeglowałem też w klasie mikro, startowałem w regatach klasy siedemset trzydzieści, zawsze chciałem dalej, wyżej, szybciej, no to jest jakby dosyć, dosyć zawsze to było dla mnie naturalne. Była też szkoła. Szkoła moja była oddalona, bo kończyłem technikum energetyczne w Olsztynie. Tu jest też ciekawa historia, która w zasadzie ukształtowała moje życie zawodowo-żeglarskie. Pewnego dnia po prostu pojechałem do Olsztyna i źle się poczułem, postanowiłem, mówię, dobra, no to nie idę na lekcję, robię sobie wagary i poszedłem na stopa. Pociągi nie kursowały tak często, więc ten stop był bardzo fajny. Na stopa zatrzymał się Karol Jabłoński, postać, której nie muszę przedstawiać, w światku żeglarskim jest bardzo znana. Zatrzymał się tylko dlatego, że miałem kurtkę żeglarską. Ja wiedziałem, kto to on jest, on mnie oczywiście nie znał. Powiedział, że zaczyna nowy projekt i że, że do niego mnie po prostu zaprasza, dał mi swoją wizytówkę. No i faktycznie po paru miesiącach od naszego tam pierwszego spotkania autostopem okazało się, że ten projekt startuje, zaprosił mnie na, na testy i żeglowaliśmy na takim jachcie M K Cafe, gdzie też na tym jachcie spędziliśmy bardzo dużo czasu treningowo i tam też nauczyłem się rzemiosła, jakim jest żeglarstwo, takiego prawdziwego rzemiosła, od ludzi, którzy spędzali czas na wodzie, na akwenach międzynarodowych, na wyścigach, regatach międzynarodowych. I do dzisiaj są to osoby, które, które cały czas żeglują i od nich nauczyłem się po prostu myślenia na jachcie, jak przebywać na tym jachcie, jak dbać o swoje miejsce pracy, jak myśleć o innych też i wspólnie jako team prowadzić łódkę po prostu. Pamiętam to jako jeden z lepszych okresów w tamtym życiu młodego chłopaka. Był też taki moment, że żeglowałem na dużych jachtach za granicą, a to nie jest tylko tak, że samo żeglowanie, bardzo dużo czasu się też spędza na przygotowaniu jednostek, a że smykałkę taką techniczną posiadam, szybko rozwinąłem w sobie taką zdolność nie tylko żeglowania na jachcie, ale też i, i dbania i serwisowania tych jednostek.
Co później wykorzystałem w momencie takim, gdzie mogłem zarabiać na tym. I dosyć szybko później otworzyłem firmę, która zajmowała się po prostu serwisem jachtu, czy to w Polsce, czy też i za granicą. Żeglując, jakby zwiedzałem, żeglując też i zarabiałem. Taka formuła na życie się sama po prostu ją stworzyła. Lata leciały i tak spędzałem ten czas na, na wodzie i zawsze uważałem, że jest w Polsce miejsce na to, żeby stworzyć platformę do, do nauki. I spotkałem na swojej drodze osoby, które tak samo myślą. To był to Rafał Sawicki i Magda Czajkowska, z którymi stworzyliśmy firmę wspólnie G S C Yachting. Firma, która zajmowała się właśnie eventami, ale w tym wszystkim stworzyliśmy też projekt. Na początku to był tylko projekt wewnętrzny Jacht Klubu Sopot. Wiedzieliśmy, że jest miejsce na to, żeby stworzyć klub z prawdziwego zdarzenia. No i faktycznie udało się. To już chyba czwarty albo piąty rok działalności klubu, gdzie żeglujemy po całym świecie w różnych formatach, sportowym, ale też i turystycznym. Tych możliwości w klubie okazało się, że jest bardzo, bardzo dużo. A to tylko dlatego, że otworzyliśmy się po prostu na innych ludzi, którzy myśleli też podobnie i stwierdzili, że taki klub to jest super miejsce i dlaczego mielibyśmy się do niego nie zapisać. Życie toczyło się dalej, ja też jakby cały czas szukałem różnych rozwiązań. Byłem też menadżerem w jednym ze sportowych jachtów w Barcelonie. Startowaliśmy w różnych regatach, takich trochę bardziej ambitnych. A ostatnio jestem dealerem polskim marki Galeon jachtów motorowych i dalej robię to, co robiłem, czyli pokazuję, jak fajne jest żeglarstwo, jak fajnie można spędzać czas na jachcie. Trochę się śmieję, ale autostopem trafiłem do, do dużego żeglowania.